A wszyscy mówią, że auta elektryczne są dużo droższe od spalinowych. No więc słuchajcie, nie. Auto na filmie to Leapmotor T03, który w tej chwili można mieć jako nowy samochód za 66 tysięcy złotych. I już to stawia go w rzędzie z najtańszymi nowymi samochodami w Polsce, takimi jak Dacia Sandero za około 61 tysięcy złotych. Tylko że Dacia to wersja totalnie podstawowa bez żadnego wyposażenia. Tu mamy klimatyzację, kamery 360 stopni, czujniki parkowania czy bezkluczykowy zapłon i szklany dach. No i najważniejsze, do Dacii nie dostaniesz dotacji z programu Nasze e-Auto, a tutaj jak najbardziej. Ta dotacja to od 20 do nawet 40 tysięcy złotych. Więc zakładając wersję optymalną, że oddajesz swoje auto na złomowanie i masz jednoosobową działalność gospodarczą, ten samochód możesz mieć za 26 tysięcy złotych. A ponieważ średnia pensja w Polsce w tej chwili to niecałe 9 tysięcy złotych, oczywiście brutto, więc można spokojnie powiedzieć, że ten samochód kosztuje 3 średnie pensje. A wy i tak będziecie twierdzić, że auta elektryczne są dużo droższe od spalinowych.